Pozwólcie, że wprowadzę Was w historię pełną emocji i dylematów. Główna bohaterka, zmagająca się z bólem i zdradą męża, staje przed trudnym pytaniem, czy jest możliwe wybaczenie po złamanym zaufaniu? Gdy świat wokół niej się rozpada, jej jedynym promykiem nadziei pozostaje córeczka Zosia. Jak radzisz sobie z utratą zaufania do najbliższej osoby? Co skłania nas do przebaczenia lub odmowy przebaczenia? Czy można budować przyszłość na nowo, mając w sercu tak głęboką ranę? Zapraszam Was do głębszej refleksji i dyskusji podczas słuchania tej poruszającej opowieści.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.
Nie ma mowy. Po wszystkim, co mi zrobił, nie będę mu wybaczać. Czułam się zraniona przez kogoś, komu ufałam bezwarunkowo. Daj spokój, nie próbuj mnie nakłaniać. Powiedziałam rozżalona do mojej przyjaciółki Karoliny. Obiecaj tylko, że przemyślisz to jeszcze raz, nie ustępowała. Może się nad tym zastanowię, odpowiedziałam niechętnie, chcąc zakończyć temat. Prawda była taka, że to wcale nie było takie proste. Rok temu mój mąż Witek oświadczył, że zakochał się w innej kobiecie i planuje odejść. Ta wiadomość była dla mnie cios, jednak nie zamierzałam go błagać o pozostanie. Choć udało mi się zachować twarz, od tej chwili moje zaufanie do mężczyzn uległo całkowitej zmianie. Po tym, jak Witek rozstał się z tamtą kobietą, zaczął dzwonić oraz prosić o przebaczenie. Znajome, które były na bieżąco z całą sytuacją, próbowały mnie przekonać, bym dała mu jeszcze jedną szansę. Choć starałam się sprawiać wrażenie, że radzę sobie znakomicie, w głębi duszy bardzo brakowało mi Witka, jakim był kiedyś, przed tą zmianą. Największym źródłem radości w moim życiu była moja ośmioletnia córeczka Zosia, która z roku na rok stawała się coraz mądrzejszą i bardziej uroczą dziewczynką. Nigdy nie miałam z nią problemów, ale gdy zostawałyśmy same wieczorami, a ona zaczynała pytać o tatę, czułam, jak w sercu narasta mi smutek. Starałam się dawać jej maksymalnie dużo uwagi i czasu, aby zrekompensować brak ojca. Często jeździłyśmy rowerami za miasto z jej koleżankami, albo wybierałyśmy się do kina. Dziewczynki miały również w zwyczaju nocować u siebie, co stało się modnym trendem. Zazwyczaj czułam się samotna. Mamo, Justynka zaprosiła mnie do siebie na noc. Mogę pójść? Nie chcę jej urazić odmową, a ona nie ma mamy i wydaje się taka smutna.
Oczywiście, że możesz. Ale pamiętaj, bądź grzeczna, odpowiedziałam, wiedząc, że nie mogę jej tego zabronić. Zosia chwyciła swój telefon, by przekazać te wspaniałe wieści swojej przyjaciółce. Obie dziewczynki uzgodniły, że Justyna i jej tata odbiorą Zosię z ich domu, zanim zapadnie zmrok. Jestem ogromnie wdzięczny, że zgodziła się pani na to spotkanie. Justynka to bardzo nieśmiała dziewczynka. Bardzo się martwiłem, czy poradzi sobie wśród nowych ludzi. Wie pani, jak ciężko jest dziecku bez mamy, stwierdził Robert, ojciec Justyny. Z czasem coraz bardziej zbliżaliśmy się do siebie z Robertem, aż w końcu połączyła nas prawdziwa przyjaźń. Spotykaliśmy się regularnie. Zauważyłam nawet, że zaczęłam dzielić się z nim swoimi troskami i powierzać mu wszystkie problemy. Dobrze się rozumieliśmy. Pewnego dnia, gdy Robert odbierał swoją córkę, przypadkiem spotkał Karolinę u mnie w domu. Ale przystojniaka ustrzeliłaś! Wykrzyknęła zaraz po ich wyjściu. Czy coś między wami się dzieje? Dopytywała zaciekawiona. Znasz moje podejście do mężczyzn. Po tamtym rozczarowaniu nie chcę znowu ryzykować. Założę się, że jest już zajęty i nawet cię nie zauważa, dodała z lekką złośliwością moja najlepsza przyjaciółka. Może powinnaś się nim zainteresować? Jest sam i po śmierci żony wychowuje dwoje dzieci. Ile można żyć w samotności? Żartobliwie odparłam. No cóż, to rzeczywiście jakaś opcja, odpowiedziała z rozbawionym uśmiechem. Podczas zakupów z Robertem przypadek sprawił, że wpadłam na Witka. Ta niespodziewana sytuacja otworzyła mi oczy. Przez ostatnie miesiące żyłam w pełnym samozakłamaniu. Mur, który tak dokładnie budowałam, rozpadł się w jednej chwili. Zauważył to Robert. Nadal coś do niego czujesz, co? Zapytał, kiedy skończyliśmy zakupy i wróciliśmy do domu. Naprawdę tak to widać? Odpowiedziałam z zaskoczeniem. Przechodząc przez wszystko, próbowałam siebie przekonać, że mam kontrolę nad emocjami, choć moje oczy zdradzały prawdziwe uczucia, których nie potrafiłam ukryć, szczególnie przed mężem, któremu zależało na moim zaufaniu. Mój rozmówca, z wyrazem współczucia, stwierdził, że choć on utracił swoją szansę, ja wciąż miałam swoją, co wzbudzało w nim zazdrość. Otwarcie podzieliłam się z nim tłumionymi emocjami, wyznając, jak głęboko pragnę być z mężem mimo bólu spowodowanego jego zdradą. Przez to doświadczenie wciąż nie mogłam uwolnić się od uczucia krzywdy i wahania przed przebaczeniem tego, co się wydarzyło.
Rozumiem, że to trudne, ale kiedy ktoś kończy romans i błaga o wybaczenie, to naprawdę może się zmienić, tym bardziej gdy prosi o drugą szansę. Może warto to rozważyć, zwłaszcza dla Zosi. Ona potrzebuje oboje rodziców. Jestem pewien, że Witek przemyślał swoje zachowanie, a kiedy sama to dostrzeżesz, odnajdziesz w sobie siłę, by mu wybaczyć. Muszę to przemyśleć, obiecuję, że to zrobię. Tęsknota za nim była stałym elementem mojego życia. Kilka dni później miało miejsce coś nieoczekiwanego, Witek zadzwonił. Poczynając od rozmowy o Zosi, jak to zazwyczaj robiliśmy, poprosił, abym dała jej telefon. Obserwowałam, jak moja córka, z nieskrywaną radością, prowadzi długą rozmowę z ojcem. Na koniec znów przekazała mi słuchawkę. Wydawało się, że Witek dostrzegał moje nadmiarowe przemyślenia podczas naszych rozmów. Słyszałam w jego głosie ciepło, a nasze rozmowy coraz częściej wykraczały poza kwestie dotyczące Zosi. Pretekstem spotkań było dobro naszej córki, lecz szybko stały się regularnym elementem naszej codzienności, a Witek zaczął odwiedzać nas w domu. Czułam, że coś w naszym związku ulega delikatnej, ale znaczącej przemianie. Podczas jednego z takich spotkań, które rzekomo miało dotyczyć dodatkowych zajęć angielskiego dla Zosi, Witek niepewnie zapytał: czy dasz mi jeszcze jedną szansę, bym mógł wrócić do domu? Zbliżyłam się do Witka, dotknęłam swoim czołem jego czoła. Pamiętam, jak często tak robiłam, gdy wszystko między nami dopiero się zaczynało. Moja dłoń delikatnie przesunęła się po jego policzku i powiedziałam: dobrze, spróbujmy jeszcze raz od nowa. Choć trudno mi było wybaczyć jego zdradę, w końcu się na to zdecydowałam. Nasza relacja przeszła przez naprawdę ciężki okres, ale muszę przyznać, że Witek mocno się stara, aby wszystko naprawić. Zosia jest naprawdę zadowolona, że udało nam się dojść do porozumienia.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.